Witam, dzień dobry. Dzisiaj zaczniemy rysować linię trendu. Najpierw wyłączymy sobie niepotrzebne elementy pulpitu i przechodzimy do modułu rysowania linii trendu. Widzimy tutaj, że linia trendu rysowana automatycznie przez system jest wygenerowana, więc sobie ją wyświetlimy. Pojawiła nam się. Następnie zaczniemy rysować linię czerwoną jako pierwszą. Tu jest włączanie linii, tu jest ustawianie. Włączamy ustawianie. Wybieramy sobie punkt pierwszej linii. Ustawiamy czy po high, czy po low. Wybraliśmy, że po high. Wybraliśmy period 60, pierwszy punkt. Kolejny punkt odświeżamy. Musimy sobie jeszcze ją wyświetlić. Pokazała nam się, no ale nie tak ją chcieliśmy narysować. Zmienimy sobie skalę, ustawimy sobie inne słupki. No i zobaczmy. Od tego punktu chcemy do tego punktu, więc zaczynamy, szukamy. I odświeżamy. Jeszcze nie tak. No, jesteśmy zadowoleni. Wyłączamy. Będziemy rysować następną linię. Zmienimy sobie period. Teraz będziemy rysować na periodzie 30. Proszę zwrócić uwagę, że linia się automatycznie przeskalowała. Tak, tu sobie namalujemy teraz kolejną linię. Dobrze. Włączamy. Ustawiamy sobie period 30, tak? Wyświetlimy, żeby ją było widać. Ustawimy, chcemy rysować teraz po low. Ponieważ linie wznoszące rysujemy po low, linie opadające trendu rysujemy po high. Znowu dwa punkty. Odświeżamy. Narysowała się nam. No nie jesteśmy jeszcze zadowoleni. Próbujemy inaczej, szukamy punktów. Odświeżamy.
Jeszcze nie to. Tu chcemy, żeby się zaczepił, więc ten punkt zmieniamy. Odświeżamy. No prawie idealnie. Ok. Teraz jest dobrze. To nam odpowiada. Dobrze. Wyłączamy. Ustawianie mamy. Zaczniemy rysować trzecią linię. Tak, zobaczymy sobie, jak ona się tutaj wygląda. Zmienimy sobie period. Na taki period. Tak. Zmienimy sobie skalę. No i narysujemy sobie linię na przykład tutaj sobie narysujemy linię trendu. Dobrze. Znowu punkty dwa. Musimy sobie wyznaczyć. Na jakim periodzie? Po low, tak. Odświeżymy. Musimy wyświetlić. No troszeczkę niedoszacowany. I znowu odświeżamy. Tak, szukamy tych najlepszych punktów. Trochę za daleko. Super, idealnie. I jeszcze bardziej idealnie. Tak, włączyliśmy ustawianie. Mamy namalowane trzy linie. Teraz sobie zobaczmy te trzy linie razem. Wyłączymy sobie tak, żeby było lepiej widać. Jest taka funkcja oczyszczania ekranu.
Zobaczymy, po co tak naprawdę te linie rysowaliśmy. Ustawimy jedną z linii jako linię obowiązującą, tak zwaną kosą. Najpierw zrobimy to na linii automatycznie generowanej przez system. Proszę zwrócić uwagę na zmianę kolorów. Tutaj kolor ten staje się kolorem. Tutaj widzimy tu też parametry tej linii i tutaj na przycisku czyszczącym i nałożyła nam się taka złota nakładka na linię trendu, tak? Teraz zrobimy zmianę, teraz na linię czerwoną nałożymy sobie, zrobimy linii czerwonej linię trendu. Znowu wybieramy aktywowanie. Otwiera nam się, czekamy. Tak, linia czerwona teraz w tym momencie stała się linią obowiązującą i ona w tym momencie wyznacza linię trendu całego programu. Dziękuję.